Wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie na gali Złote Buki 2022.
Wszyscy zasługujecie na to, żeby z dumą nosić barwy GKS-u Katowice i z dumą reprezentować nasze miasto. Bardzo serdecznie dziękuję.
Galę Złote Buki 2022 uważam za otwartą. Dziękuję.
Dawid, 8 czystych kont w tej rundzie jesiennej. To chyba też miało duże znaczenie na wynik plebiscytu.
Na pewno, zawsze by mogło być więcej tych czystych kont, ale myślę, że 8 czystych kont to jest dobre osiągnięcie. Na tyle spotkań, ile zagraliśmy, jest to prawie połowa meczy zagrana na zero, więc to zawsze gwarantuje punkty i z tego jako cała drużyna możemy być zadowoleni, aczkolwiek wiem, że są na pewno rezerwy jeszcze.
Jesteś drugim bramkarzem w historii Złotych Buków, który otrzymał to wyróżnienie. To też chyba ważne, że to wyróżnienie to nagroda też od kibiców przede wszystkim.
Na pewno chciałbym każdemu kibicowi podziękować za oddany głos i na pewno docenili moją ciężką pracę, jaka została wykonana w roku 2022 i za to im serdecznie dziękuję.
Kapitanie, trzeci Złoty Buk w twojej kolekcji z roczną przerwą, no ale chyba i tak mimo wszystko czujesz się w tych kategoriach bardzo mocny.
Myślę, że to akurat ten Złoty Buk jest to zasługa całej naszej trójki, bo to Bartek, to Patryk powodowali, że ja mogłem strzelać te bramki. Mogliśmy wygrywać te mecze, za co ja dostałem wyróżnienie.
Wspomnieliśmy o tym, że zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, wspięliśmy się na ten szczyt, ale faktycznie chyba najtrudniej będzie te mistrzostwo obronić.
Dokładnie tak. Wiemy, jak liga wygląda, jakie są wyrównane drużyny. Wiemy też, ile kosztowało nas zdobycie tego mistrzostwa, więc w tym sezonie nie będzie inaczej. Zrobimy wszystko, żeby to powtórzyć, ale na pewno będzie to ciężkie osiągnięcie.
Może za rok wydarzeniem roku również będzie Mistrzostwo Polski w hokeju na lodzie.
Myślę, że tak samo my, zawodnicy, sztab, jak i kibice na pewno by sobie tego życzyli, więc Ja też bym chciał, żebyśmy powtórzyli ten sukces i żeby na kolejnej gali znowu wydarzeniem roku było zdobycie mistrzostwa.
Asia, dla Ciebie to jest ważne wyróżnienie, szczególnie po tym, że wracałaś do gry po kontuzji i to można traktować jako takie podsumowanie tego okresu.
Tak, można powiedzieć, że jest to taka nagroda trochę za cierpliwość i wytrwałość w tej ciężkiej pracy w trakcie rehabilitacji i powrotu do treningów z drużyną.
Runda jesienna fantastyczna w Waszym wykonaniu, ale można odnieść wrażenie, że ta rywalizacja o mistrzostwo będzie wymagała tego, żeby ta wiosna była nawet lepsza.
Tak, wiadomo, że zawsze łatwiej jest gdzieś tam atakować niż się bronić, no i właśnie tego tak naprawdę będziemy się spodziewać, że musimy zagrać jeszcze lepiej, że musimy więcej pracować i podchodzić do tego jeszcze bardziej na twardo.
Warto też podkreślić, że ta drużyna w tym sezonie tworzy taki prawdziwy kolektyw.
Tak, jesteśmy zgrane, jakby atmosfera w szatni jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra. No i wiadomo, że gdzieś tam cele, które sobie same stwarzamy, tak naprawdę no, chcemy do nich dążyć jako drużyna, jako całość.
Jak trzeci złoty buk z rzędu to dość niecodzienne, wyjątkowe i pewnie dla Ciebie też szczególne.
Na pewno bardzo szczególne, ale też stresujące, bo faktycznie trzeci z rzędu, ale pierwszy raz miałem okazję wyjść na scenę i nie jest to codzienne dla mnie stanąć przed taką publicznością i przemawiać, także, no ale przetrwałem na szczęście.
Ten poprzedni rok, 2022, dla sekcji siatkówki na pewno wyjątkowy, bo zakończony sukcesem, no bo ćwierćfinał jednak Mistrzostw Polski. To jest coś, do czego wy cały czas dążycie, to jest ten właśnie pułap, który chcecie utrzymać i regularnie grać na tym poziomie?
Bardzo byśmy chcieli. Tak, faktycznie 2022 rok, poprzedni sezon był bardzo udany. Dla nas awans do play-off to naprawdę jest duże, duże wydarzenie. To było duże wydarzenie, bo zostawiliśmy wiele bardzo dobrych zespołów za naszymi plecami. Wygrywaliśmy z wieloma zespołami, które mierzą również bardzo wysoko. Także dla nas to był duży wynik w tak silnej lidze, jak jest Polska Liga Siatkówki. Także ten końcówkę roku również mieliśmy niezłą, 17 punktów, także 2022 rok był dobry i myślę, że warto sobie wspomnieć, przypomnieć te momenty, bo ostatnio idzie nam zdecydowanie gorzej. Przypomnieć sobie, że potrafimy grać i potrafimy wygrywać, bo nic tak naprawdę wielkiego się nie zmieniło, nie zmienił się zespół, tylko mamy troszeczkę trudniejszy okres w sporcie, tak czasami bywa.
Bramkarz napastnikowi gratuluję, to musi być naprawdę fantastyczne.
A ja jeszcze sobie pozwolę taką dygresję mało wtrącić. To podwójna satysfakcja, że mogę Grzesiowi pogratulować, ponieważ pierwszy raz spotkaliśmy się w Szkole Mistrzostwa Sportowego na Mistrzostwach Świata Juniorów i ten czas, powiem tylko krótko, jakby Grzesiu miał więcej szczęścia, nie złapał kontuzji, to prawdopodobnie nie mielibyśmy szczęścia go tutaj gościć, bo by grał w NHL-u.
Warto mieć marzenia i dążyć do ich spełnienia. Ja myślę, że to mistrzostwo to nie tylko moje spełnione marzenie, ale dużego grona z nas tu obecnych i nie tylko. Natomiast nie byłoby to możliwe, gdyby nie zespołowa praca.
Różów. Pani Marto, jakby Pani mogła powiedzieć coś więcej na temat tego czerwonego aniołka.
Niesie ze sobą piękne przesłanie, teraz pozwolę sobie zacytować, by ludzie czuli się w wyjątkowo ważnych dla siebie miejscach.
W imieniu wszystkich piłkarzy GKS-u, chodź tutaj, możesz odebrać swoją nagrodę. My Ci gratulujemy zwycięstwa, prawda Pani Marto? Tak. Czerwony aniołek jest Twój. Nagrody. Są uśmiechy, jest radość. To jest fajny moment zawsze, że całą społeczność.